Witajcie moi drodzy, jesteśmy w mieście Mińsk Mazowieckim. Z tym miastem czuję się związany, bo większość część, część życia, około trzydziestu lat. I pracowałem w tej okolicy, stąd przechodziłem emeryturę. I miałem tu już zwane kilka lat mieszkanko, byłem zameldowany, więc byłem mińszczaninem. Pobudowałem się też w powiecie miejskim w gminie Dębe. Jesteśmy przed dworcami. O, po lewej stronie dworzec autobusowy, a po prawej stronie dworzec P K P. I tu wielki parking, parking pięknie zrobiony, bo są parkometry i tu rąbią opłaty od wszystkich. Kto, kto się zagapi i ten, no to się przekonałem sam parę razy, że to kosztuje, więc lepiej płacić za parkometry. A jeśli chodzi o dworce, to to za, za czasów komuny powstały, późny socrealizm, metalowe konstrukcje, du-, dużo szkła, remontowane tam koniec lat dziewięćdziesiątych, początek dwutysięcznych, z tego co pamiętam. Jakoś, jakoś tam one się trzymają. Chociaż, chociaż no, w stylu są już taki mocno retro. Tu po prawej stronie jest budynek taki kilkupiętrowy, na dole była poczta i on jest chyba zamknięty. Nie wiem, kto jest jego właścicielem, czy, czy, czy miasto, czy P K P. To kiedyś na dole tam była poczta, jest pozamykana. I pójdziemy w tamtą stronę tamtego budynku, bo tu wczoraj umówiłem się z żoną, czekałem i tamtędy spacerowałem i to, co tam zobaczyłem, to po prostu zmroziło mi krew w żyłach. No, tu jesteśmy, donice, jakieś pousychane krzewy. Nikt o to tu nie dba, ale to początek. Nie jeździmy po pasach. Proszę bardzo. Murki porozsypywane. Śmietnik totalny. I to są dworce, to jest przy głównej ulicy. Tu się blisko mieszczą urzędy i miasta, i starostwo. Proszę bardzo. Tu dlaczego zamknięto budynek? A proszę bardzo. Beton się rozsypuje, tu druty wystają. To jest w ogóle zagrożenie jest tutaj wchodzić. Ale idziemy dalej. Idziemy w stronę Dworca kolejowego. Tutaj setki, tysiące ludzi rano jadą do pracy i w drugą stronę tu przyjeżdżają do pracy. Tu proszę bardzo. Takie donice są. Drzewa już rosną wokół donicy. Nikt tu nie sprząta. Tu jakieś kilka konwali, tu jakaś trawa, blecze, chwasty wschodzą. Tu jakiś stary asfalt zamiast chodnika. Kolejne donice. Ta to już rozwalona. O. Mech, trawsko. Tu jakieś były biznesy, tu pozamykane wszystko. Tam tylko kebab jest bliżej stacji. O, proszę bardzo. Stan chodnika. No ja no tu wczoraj się przyszedłem, to po prostu się przeżegnałem. To już parę lat nie korzystałem z tego dworca, ani jednego, ani drugiego. To kiedyś było P K S Mińsk Mazowiecki, ale zmowa kierowców spowodowała, że zbankrutowało to towarzystwo. I przechodzili do prywatnych konkurentów. To już jest na inny film, tam na inne opowiadanie, co robili, że zostałem na przystanku, autobusy albo nie przyjeżdżały, albo się nie zatrzymywały. Pozdrawiam tamtych kierowców. Mam nadzieję, że te srebrniki, co dostaliście od konkurencji, tłumaczą wasze świńskie zachowanie. Jakaś była pijalnia. To wszystko jest centrum miasta. A to jak, jakby, nie wiem, tak by było opustoszałe miasto. A proszę bardzo, parking cały pełny. Choćby z tych opłat, co robicie, z tych kierowców, którzy tu zostawiają samochody na całe dnie i jadą do pracy, to tu władze miasta czy, czy starostwa, nie wiem, kto tam się czuje zobowiązany. No miasto powinno. No. Jakiś remont zrobić chodnika, to zrewitalizować. A ten budynek, nie wiem, kto tam jest właścicielem. Albo wyremontować i coś tu zrobić. A jak nie, to zburzyć, jakiś skwer zrobić, albo parking powiększyć, o więcej będziecie mieli kasy. Tak? No po prostu to masakra, jak to zobaczyłem wczoraj. Wezmę kamerkę, przyjadę, to nagram. Tu szyby powybijane. To jest ścisłe centrum miasta. Ludzie tu przyjeżdżają z innych miast, z innych miejscowości. Kto tu ruszy w tą stronę, zobaczy, to to jakby, nie wiem, by się przeniósł do jakiegoś tam okolicy zamkniętej do Czarnobyla. Tak? Dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć. A to powysyłam tam do Urzędu Miasta, do starostwa.
No to, to, to nie może tak być, że się płaci podatki, a no oczywiście tu to, to, to rządzi Platforma, tak, a starosta tam był z P S L u, jakiś tam był, tam działacz. Szkoda gadać. Dobra, na razie.